Halo, halo, cześć, siemanko, witajcie, z tej strony MafiaSolec i witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście, oczywiście seria od zera do farmera. Ze mną chłopaki, jest ze mną Adaś i Bronczek.
No cześć, cześć, cześć.
Cześć.
I dziś mamy setny odcinek. Cieszę się, że akurat no tak mogliśmy się spotkać i ten odcinek, <laughs> konkretny Happy New Year, że ten odcinek akurat przypadł na to, jak chłopaki są u mnie.
Happy New Year!
No sto odcinków to naprawdę dużo i miałeś kiedyś sto odcinków? Miałeś?
<laughs> Miałem w let's playu.
Miałem.
No dobra, to w let's playach, no to ale to tak wszystko Adam wrzucał do jednej kupy, to się nie
Ja w sumie ja nie miałem.
Ja pierdzielałem do wora.
liczy. Jedna chyba z takich bardziej takich dużych serii, że tak powiem, jeśli chodzi o odcinki, bo myślę, że jeszcze będzie ze dwa razy chociaż tyle tych odcinków e, i wam się to nie znudzi, także no co, my dzisiaj sobie zaczynamy taką akcją obornik, troszkę w innym wydaniu, że tak powiem, niż ostatnio to wyglądało, bo zawsze New Holland ładował, a teraz mamy manitkę, gdzie mi szybko pójdzie, Bronczek tutaj sobie wywoził ostatnio ten obornik, a jest to pole numer piętnaście.
Na pewno. Tak.
piętnaście, dwanaście.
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 E, także co, bez żadnego
dwanaście.
A gdzie jest piętnastka?
problemu wsiadamy e, i odpalamy naszego New Hollanda.
Obok, to mała. Przy chałupie. O, ale odpalił.
A już masz załadowane? Ja pier...
Jo, bo już było
O, ty, burżuj.
Kurwa mać tam.
załadowane, także, także szybko nam tu, mam nadzieję, że pójdzie.
Burżuj. O, zobacz, zobacz.
E, jeszcze będą na pewno wywożone buraki w tym odcinku.
Ale, jedynaczka, już włączaj.
A, dobra, już włączamy.
Nie, on to ogarnia, ja widzę.
To jest, to jest kurwiszon mały.
Ja to sobie powiem wam, że kurwa z tymi pedałami wysuniętymi tą, tą podpórką, jeżeli jest tak daleko siedzisz, to fajnie, ale
No.
No.
jeżeli jesteś daleko, to nogi trochę bolą. W piętę się wciska i w ogóle wszystko.
A no to tak, ale to i tak musisz, no tamtym sobie opierałeś, co nie?
Znaczy ja, ja na pewno z tą podpórką będę, bo...
Ja też, no bo no wiele wygodniej, co nie?
Adam, no widzę, że one teraz się tak nie odsuwają. Adaś właśnie tą podpórkę pod pedałami sobie wyjął. Eee,
Ja tam pod pedałami zawsze pogarniasz.
także powiem wam, że naprawdę fajnie poszło. Kurwa, te animacje to rządzą tutaj.
No.
Fajnie to zabiera. Tylko jeszcze powinno takie urywać, że tak powiem.
No.
My trochę, troszeczkę w środku pojeździmy. Co on ma?
Ale jedziesz.
A, tak serio obciążnik wystaje wysoko?
No, bo to jest ten duży obciążnik.
Aha, aha, odchudzam, no.
No fajnie to wygląda.
Ty, ja widzę, że tu ładnie zapierdalasz.
No z obornikiem to tam wiesz.
dwadzieścia na godzinę, pierdzielony.
Patrz, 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 nie wyhamuję.
Dobra. Ja sobie wezmę tak.
Robisz poprzeczniak? O, zrób.
Jo, zrobię poprzeczniak, żeby już później, wiesz, sobie włączać wcześniej i tylko kółka jeździć.
Wariat.
Także no mam nadzieję, że dzisiaj odcineczek fajnie zleci. Wywieziemy sobie jeszcze buraki, może pooramy, zależy jak to wychodzi czasowo. Będziemy chcieli tak do pół, do pół godziny.
Pociągiem się przejedziemy.
Ogólnie no powiem wam tak, przez tą całą pogodę jaka jest na dworzu, czyli odwilż, wszystko się śnieg roztopił niestety, no nie nagraliśmy, że tak powiem, żadnych vlogów, bo nie ma co. Gdyby były vlogi, mielibyśmy minimum trzy filmy do nagrania, bo u pana Krzysia miałby być kulik, mieliśmy sobie robić, gdyby był śnieg, tak, no to mówię o tym.
Gdyby był śnieg.
Pewnie z Bobem byśmy pogadali, by było jakieś odśnieżanie, także coś, no i byśmy ulepili pewnie te trzy, trzy bałwany, które są, był obiecany jeden, ale że z racji jest ponad tam dziewięć tysięcy łapek w górę, dziesięć już jest.
dziesięć, jedenaście chyba już.
No nie gadaj, ty to zaraz cztery będziesz musiał lepić, to ja nie wiem, nie pomogę.
O ty. A zima już się kończy.
Wtedy, wtedy będę musiał sam lepić, bo jak was nie będzie.
Mm.
Ulepić bałwana.
Także, no niestety, ale przez to, że nie ma śniegu, nie mogliśmy nic ciekawego ponagrywać, no bo jakby nie patrzę, no co tu można teraz zrobić, nikt w polu nic nie robi.
No dosłownie. Palenie kapora pod Tesco byłoby też na pewno, a tak to no nie ma nic, no.
No.
No nie ma kompletnie nic do ponagrywania, Adasiowi dobrze się udało chociaż jakieś z drogi tam nagrać, ja Nie wiem, może pójdziemy przejść się chociaż na pola, zobaczyć, jak one przezimowały i w ogóle, choć teraz jeszcze ciężko będzie to ocenić, ponieważ no woda stoi.
Dobrze, chociaż tego farminga się udało nagrać.
No, tego to no.
Chociaż tego farminga, tylko że też z dużymi problemami, ponieważ
Trochę żeśmy ponagrali.
Nie było internetu.
wczoraj, to jest dwudziesty w środę, w środę, e, w środę niestety budzimy się, godzina dziewiąta, już internetu nie było, no i tak czekamy dziesiąta, jedenasta, dwunasta, pierwsza, kurwa, mówię, co jest, Pier-
Środa. Środa powiedz po prostu.
dwudziesta druga.
pierwszy raz tak nie miałem tak długo internetu, e, no i mówię, dobra, to zadzwonimy, Bronczek tam akurat dobrze miał w telefonie internet, e, znalazł mi numer, e, zadzwoniliśmy, okazało się, że jest awaria, e, i niestety internet będzie dopiero o szesnastej i tak, no dobra, to nie będziemy, mówimy, czekać, e, ani nic w tym stylu i wziął sobie Bronek, e, e, nie, to Adaś miał odpalone Wi-Fi w telefonie i tak za- nagrywaliśmy sobie biznes, biznes, no i tak nagle zaczęło wszystko się włączać, wiecie jak to YouTube i w ogóle, i w ogóle, no i się okazało, że jest szesnasta sześć, włączyli internet, także chociaż się nie pomylili, no ale niestety musieliśmy wrzucić dwa odcinki nagrane dzień wcześniej dla was i tego dnia praktycznie nic nie ponagrywaliśmy oprócz, oprócz
Tak. Niestety.
Biznesu.
biznesu, ale myślę, że ten biznes fajnie wyszedł, zapraszam na pierwszy odcinek do Bronczka.
Przynajmniej każdy z nas go nagrał, nie?
No, także mówię, fajnie, bo praktycznie i pobankrutowaliśmy trochę i można było wybrać tak mniej więcej kto wygrał, także naprawdę bardzo fajnie ten biznes wyszedł.
Do lewej daj. Działo się.
Eee, nie, na pewno nie do lewej.
Działo się, powiem
Patrz,
Nie,
wam szczerze.
no spokojnie jadę.
no tak jest.
E, także powiem wam, zapraszam was na ten biznes, bo to coś innego, troszeczkę oderwania od, od wszelakich, od wszelakich symulatorów i, i tego wszystkiego.
Zobacz, dał, dał radę dojechać do końca. Ja ci się napełni.
Powiem wam, że naprawdę podoba mi się ten zestaw. Chyba najbardziej pasuje ze wszystkich. E, jeśli chodzi o New Hollanda.
Ale tam mijaka zrobiłeś.
E, Mariusz, przestań, a później podwójną warstwę, tu ze czterdzieści ton na hektar rzucimy, także...
Okej, jedź.
Myślę, że jeszcze na tym, co ty przywiozłeś, nie? To my tu pół pól zrobimy koło chałupy. Naprawdę.
No i dobrze, na przykład wiesz, tutaj to
No fajnie, no, mamy tego obornika sporo.
Mi się to podoba.
małe koło domu trzeba zrobić przecież. Obornikiem też można.
Kiedy, kiedy jak nie będziemy mieli za dużo tego obornika, ja bym na przykład wziął i jednego trochę sprzedawał, bo jakby nie patrzeć, no my mamy tyle tego obornika i gnojowicy, że my nie jesteśmy...
No obornika akurat nie mamy za dużo, ale gnojowicy jest full, nie?
No, ale tego obornika nie wywozimy dużo. Najczęściej wywozi jedna osoba co na odcinku, no bo to jest pracochłonne, że tak powiem. E, także no, będziemy się starać coś tu z nim robić.
Tak, tak.
Myślę, że no, nawet nie głupia sprzedaż to też będzie coś, coś fajnego.
Ja moim zdaniem byśmy mogli tego obornika zacząć trochę więcej wwozić, no ale na razie dopóki mamy ten mały rozrzutnik, no to jest trochę ciężko, nie?
Mm.
No.
Ale biegiem czasu wszystko się ogarnie.
Dobra, czekajcie, ja sobie pod, przybliżę troszeczkę, żeby... O, tak, gitara.
Z środka, z tego, z kamieni sobie.
Czekaj, nie, na razie ja chcę sobie trochę z zewnątrz poładować.
No to masz tu ładowanie ogarnięte, kurwa, bo...
Ja tam się pogubił w tym jeszcze.
A jeszcze trochę i się też chłopaki ogarną, bo będą mieli kierownicę, także no naprawdę mega będzie fajne granie, powiem wam, takie realne, jak już wszystko ogarną.
Ale to będzie Real.
Z chęcią ponagrywał, ponagrywałbym sobie filmy, e, ale kurde, no mówię, to jest za bardzo pracochłonne i no też prawdopodobnie lepiej by wam się oglądało te let's playe, jak, jak to wiecie, wszystko jest takie e, zajebiste, bo później szukać jeszcze teraz muzyki i Vegas jak mi ma wyrzucić piętnaście razy, to mi się nie chce tak zbytnio wam powiem.
To Real Madryt będzie. Zajebiste.
Eee, a tak to wolę sobie jakiś tam film z Reala skleić, które na pewno też się pojawią niebawem.
Ja mam taką ochotę sobie skleić film z Reala teraz, nie, że...
No, też, też myślę, że mamy kiszonkę.
Ja też mam chęć.
Mam dwie kiszonki nawet.
Ja mam bardzo dużą chęć.
Ty chcesz, mogę ci dać jakieś stare materiały.
O, dzięki.
Mogę ci też masz materiał.
Ja mam jakieś z dwa tysiące czternastego roku nawet, wiesz? Niezrobione filmy. Także spoko.
Ja.
Ja mam kill, właśnie mam taki się w rzepaku u Czubaka.
Masz ten obornik chyba i gruberowanie.
O, no to daj. Ja chętnie posieję.
Masakra. Dawno, dawno, dawno temu to było.
Gdy jeszcze
Eee...
To co ze słupa ujęcie nagrywałeś?
nie umiałeś nagrywać?
Nie pamiętam.
No tak, coś się wdrapałeś na słupie, mówiłeś mi. Nie, na wiatrak, sorry, z wiatraka.
To nie, to wtedy to, to jest wywalanie obornika, to ja też tego nie mam zrobione.
No mówię, no to mówię, obornik, mówiłem, no.
No, to ja mam jeszcze ogólnie...
Do prawa.
Ale tam chyba jeszcze jakieś gruberowanie, jakiś sąsiad chyba przyjechał, nie?
Do prawej.
Jo, jo, przyjechał specjalnie pod filmik. Także też fajnie. No mówię, może kiedyś mi się udałoby to posklejać, zobaczymy.
Że się wyjebał, kurwa. Ręsia z przodu.
No a co, no tak, tak fajnie to ja mogę sobie grać, nie? Ale zajebiście z taką kamerką jest.
No, mówiłem, że o wiele lepsza jest ta kamera.
Ogólnie no ta ona bierze szeroki kąt, to jest fajne, a na tej mojej to kurwa wszędzie się trzyma, tutaj nie różnie dotknij, bo przecież zaraz ci rękę upierdoli.
Na której?
Na tej mojej tej...
To czemu nie nagrywasz tą?
No bo mnie szkoda mi tej kamery chyba trochę.
Dlaczego?
A dlaczego?
Nie wiem, bo znaczy e, muszę zobaczyć jak dzisiaj będzie, bo dzisiaj prawdopodobnie będę chciał wrzucić ten z M P cztery, bo ja nagrywam teraz na dwa formaty, ponieważ Camtasia nie przyjmuje A V H D e, i będę chciał sobie e, nagrywać tym.
Czy co ci ją robi? I tak nagrywasz, i tak nagrywasz. Ale poszedłem.
Mm, dobra, git, wyłączyłem. Myślę, że tu gdzieś przez środek się przetniemy. O, taki ala środek.
Akurat kamera to, to bez, bezproblemowo, ja tam jadę ją we wszystkich
E, tylko, że wiesz...
Ty tu masz taki ślad, patrz, jest po tym śladzie.
akcjach.
A widzę, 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 dobra.
O, o, dobre, prosto.
O. E, I...
Manita.
E, kurde, zgubiłem wątek. A, i bo Camtasia mi nie przyjmuje.
Ja.
Jeżeli ładna będzie jakość z tej kamery, z tej, e, w M P cztery bez konwertowania, no to wtedy mi się to opłaca, bo jeżeli ja mam teraz tą kamerę nagrać i ją przekonwertować i tak to straci jakość, to ja wolę tamtą i chociaż mieć tą jakość jest jaka jest, bo i green screen jest fajnie docięty i wszystko. Nie wiem jak tutaj będzie z kolorami i ze wszystkim, ja mam nadzieję, że, że będzie dobrze też.
Tak jak u mnie.
No właśnie, to masz, to, no tak, bo ty nią nagrywasz, nie?
No, Adama jest git.
No ja, ja to wszystko, na vlogi, jak potrzebuję na dworzu.
Ty, ale tak mówisz o nagrywaniu, przecież ty kurwa teraz dostaniesz tą kamerkę.
No, no tak, no, bo teraz, a właśnie, no to tak jak wam mówiłem o, o współpracy, udało mi się nawiązać z jedną firmą, także naprawdę e, będzie... Co tam, zrobiłeś coś?
Machnąłem.
Cześć.
Aha, e, będzie, będzie ciekawie, jakieś unboxingi na pewno, na pewno fajne się pojawią, no i ta prezent-, wszystko
Bo będzie nie.
Unboxing.
będzie się zbliżało do tej prezentacji pokoju, no ale jeszcze trochę, jeszcze trochę sprzętu potrzebuję, także...
Co ty chcesz to pokazywać?
Co?
Co ty chcesz to pokazywać?
Wszystko. Jo, tu patrz.
Kanapę.
O, jakie skarby!
Oj, japa, japa, gościu tam.
Co masz? Pokaż, pokaż.
Nie.
O, zobacz! Ja, zobacz!
Holinex.
Rutino z Gorbin! <laughs>
Kurwa, myślałem, że prezerwatywy.
O Boże.
A nie, to nie, to na razie.
A co, balona se chciałeś dmuchać, gościu?
Nie, na głowę chciałem założyć.
A Boże, rozciągnął.
Kondon, jak to było?
Do lewej daj, bo na wkładkę robisz.
Kondon Challenge.
Kondom.
Nie, bo tu chcę, mam mijaka jest, wiesz? Chcę go zatkać.
I, a to musisz tak prawo.
Nie.
Prawo!
Japa.
Aj, zjeb...
Ale chyba ci nie starczy na następny przejazd już.
Zjebał.
Ej, ale zajebiście ten obornik wygląda, jak leży
Mm, chyba raczej.
No,
na tym
Fajnie, nie?
pięknie to.
na polu.
Kurwa, o wiele fajniejsza jest tekstura niż piętnaście, te powymyślane były.
Nie, zajebiste.
Także nie, jeśli chodzi o tą siedemnastkę, to naprawdę, no ta seria od samego początku jest, no kurde, sto odcinków. Ile my mogliśmy tu chłopaki mieć sezonów? To jest piętnasty, szesnasty sezon gdzieś.
Chuj.
Kurwa nawet, no na
No jakby nie liczył.
Na
pewno.
Teraz te sezony dłużej trwają, tak?
pewno.
Od początku na początku to praktycznie mieliśmy te trzy pola, to ten sezon był za sezonem.
Ty, a jakby tak zliczyć wszystkie wyświetlenia z tych wszystkich naszych odcinków.
Ja przy...
To by było około paru milionów, no.
No.
Na pewno.
No na pewno, no teraz, no przy każdym minimum jest po, jak liczyć średnią, nie?
stu odcinków?
No to minimum, po ile ty masz, Adaś? Tak średnio.
Ja mam od, na pewno od dwudziestu wzwyż, tak.
Ty, Bronczek?
Ja?
czterdzieści, pięćdziesiąt?
czterdzieści wzwyż, no.
No u mnie jest te pierwsze odcinki, no to tam była stuwa prawie przy każdym. No a teraz jest po, pięćdziesiąt,
Ja pierdykam.
No ja mam takie...
po pięćdziesiąt, no od pięćdziesięciu do stówy.
Tu już jest z dziesięć milionów spokojnie, jak nie więcej.
No niektóre mają, no.
Dalej nawet, no, no z dziesięć milionów na pewno jest.
Jak on ma, niech on będzie miał chociaż dziesięć filmów.
Nie no, średnią liczmy po pięćdziesiąt.
dziesięć filmów niech ma po sto, to już masz milion.
Mm.
Nie no, może tego dziesięć, może dziesięć milionów nie ma.
Nie, dziesięć milionów nie, no bo średnią, średnią, znaczy wiecie co, trzeba byłoby to jakoś odpalić.
No ja to zliczę. Na sto pierwszy odcinek będziecie mieli wszystko zliczone.
Ty, a to można policzyć to.
No.
Można by to było policzyć.
Albo ka każdy swoje na przykład, nie?
Każdy swoje, nie? I by było git.
I potem to zliczyć, co nie?
No, ja jestem naprawdę ciekawy, ile to by miało, nie?
No. I to łapek w górę też pewnie będzie można zliczyć, mi się zdaje.
O, no łapek tam jest od kurwy syna.
No mówię, i to wszystko w statystykach
No.
Jak Bolek na jednym odcinku, ile miałeś?
będzie.
dziesięć tysięcy tam na tym godzinnym?
No, no, na godzinnym jest dziesięć tysięcy. No właśnie, ten odcinek ma ponad dwieście tysięcy wyświetleń.
No.
Ten godzinny.
No właśnie, no ta na godzinnych ile jest?
No ja mówię, nie, u mnie jest sporo takich, które mają sto tysięcy, no to jest...
Nie, on będzie miał naprawdę kupę.
Kupa, kupa, jak ta, jak tego obornika tu tyle najednało.
Kupę. Kupę obornika będzie miał z tego.
No, naprawdę.
Także powiem wam, cieszę się, no bo wytrzymaliście, bo jakby nie było, no te kilka pierwszych sezonów, yy, to wyglądało tak, że robiliśmy jedno i praktycznie to, to samo. A, a wy, wam się udało to wytrzymać? No nam też, bo to ciężko było nagrywać.
No tam też, tak, to...
My już próbowaliśmy co i miniaturki też yy, próbowaliśmy się inne cykać, a to trochę to robiliśmy, a to trochę coś innego. I jako tako nam to wszystko yy, wychodziło.
Tak, da, daliście radę, daliśmy radę.
O, dobra. Jednak full, full service.
W ogóle full service.
Co? No my kiedyś prawdopodobnie jeszcze...
Full.
No teraz jeśli chodzi o nowe nabytki, no to pierwszym nowym nabytkiem będzie ta. Yy, do kukurydzy, przystawka.
No jo.
E, po tym prawdopodobnie zbieramy na kombajn, bo też już mi...
Nie, na pola.
Na pola.
A, no to, to dwa, ale mi chodzi o maszyny, mi chodzi o maszyny.
Dwa pola najpierw.
E, bo mówię, że nowe nabytki.
Co ty robisz?
Co? Ja chcę sobie... O.
sto procent. A.
No wiem, chcę sobie ładnie podjechać, ją zostawić.
A zobacz, jaki kurwa.
E, dobra, ostatnią sobie wywieziemy. E, pójdziemy wywieźć ten, te buroki.
Mhm. I ziemniaki.
E, I będziemy wtedy... Jeszcze może sobie ora.
Ale kupery nawet.
Co? Dobra. Dobra. Na, u, kamera się wypierdoliła Adasia.
O Boże. Jak ona powiedziała, pierdolę, nie robię.
Dobra, tam później się ten...
A, a,
Co, co?
a, bo ona na kablu leży. Mówię, co ona taka jakaś kurwa nie markotna, krzywa, niewyraźnie coś wygląda.
A no ta, to twoja.
Markotna krzywa.
I...
Chyba mówi, musi wziąć Lucyna Skorbi.
I praktycznie no będziemy tu dążyć, no tak jak mówiliśmy, no głównym celem tej serii będzie to, żeby mieć chociaż z danej kategorii każdą jedną największą maszynę, tak?
Czyli no największy jakiś ten ciągnik, największy kombajn, największy pług, żeby mieć, no wszystko będziemy chcieli mieć e, największe i wtedy prawdopodobnie będziemy e, tym farmerem, takim prawdziwym, dużym, wielkim, ogromnym bamberem e, i wtedy zakończymy sobie prawdopodobnie tą serię. No i po tej serii e, będziemy prawdopodobnie kontynuować w takiej trójce e, odcinki, e, no bo wam się to podoba i prawdopodobnie, jeżeli no nie urzeknie nas żadna inna mapa, ani nic innego nie wymyślimy, to przeniesiemy się na Bolusiowo.
Świętej.
Nie wiem, jakie tam będzie wtedy Bolusiowo, jak nie, no to przeniesiemy się po sąsiedzku, a jak nie, no to postaram się właśnie może jakieś e, nowe, no bo to trochę, trochę czasu...
V dziewięć kropka pięć. A zjebałem. Mogłeś tam zacząć.
A no jo. A to ja se ten.
Do lewej daj.
No, albo prosto pojadę.
Prosto potem się cofa.
Nie, do lewej sobie daj, mówię ci. O.
Ale będzie łuk robił. O, posz, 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 posz.
No, coś, coś takiego, jest gitara, o.
No, ładnie wjechałem. Eee, także no będziemy coś na pewno sobie...
I teraz jej bez wyłączenia daj w prawo.
No co ty, nie, wy, nie wyrwę tak ładnie.
Tu jest, no, o, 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 pa, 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 patrz jak.
Czekaj, czekaj. I tu wyłączę sobie.
Mhm.
Ja nie wyłączał nawet i tutaj od razu jechał.
Szkoda obornika.
No jak chcesz.
A czy miałeś dać
Dobra, mów
No żarcie.
czterdzieści na tonę?
ten wątek, co chciałeś, no.
E, o czym mówiłem?
O Bolusiowie.
A, no i prawdopodobnie no wy, wtedy zmienimy się na jakieś Bolusiowo i w trójkę będziemy sobie grać. No wiadomo, tutaj jest lepiej, e, ludzie, no bo jak wiecie, no nie mamy modyfikacji, tak?
Po sąsiedzku.
To są pobrane modyfikacje oryginalne, które nie lagują nam, nie mamy problemu ciągle z jakimiś modami, e, z serwerem, bo jak no widzicie, no ta płynność jest nawet w miarę dobra, jeżeli internety nam dobrze trzymają. Także no jest z tego, z czego się cieszyć i mówię, no ta seria bardzo fajnie, szybko się ją nagrywa, no i też bardzo fajnie się ogląda. E, no i to jest chyba jedyna taka seria, gdzie my kurwa jesteśmy rozgadani e, i nie musimy mieć jakiegoś, nie wiem, zajebistego, fajnego tematu, e, tak jak jest to przy innych odcinkach, co jest no męczące, nie powiem, no bo trzeba zawsze mieć jakiś temacik, a tutaj po prostu jak robimy, każdy coś co chwilę się nawinie.
No, zaskakujące.
E, no i praktycznie dzięki tej serii poznamy prawie wszystkie maszyny, bo tak szczerze wam powiem, ludzie, ja zawsze jak e, jakiegoś farminga e, miałem, czy trzynastkę, czy piętnastkę, to na oryginalnych pograłem może, nie wiem, do pięciu godzin, do czterech godzin, tak po prostu sobie wejść, zobaczyć na oryginał, jak oryginalna wygląda i zawsze ja już się albo siadałem i brałem się za jakąś swoją mapę, albo pobierałem coś z internetu.
No, nawet nie.
Także no powiem wam, że to jest pierwszy taki farming, gdzie naprawdę no na oryginalnych modach można sobie ciekawie pograć, nawet na jakiejś innej wymienionej mapie, ale za to też na e, oryginalnych właśnie tutaj modyfikacjach, no bo jakby nie ukrywać, są naprawdę bardzo fajnie, e, fajnie zrobione.
O, o, o! A, dam radę.
Kurna, czyżby?
Starczyć.
Nie, nie starczy.
Starczy.
Nie.
Nie, jo, starczy.
Starczy.
No tak, bo tu
Ale sztynks! Dobra, pięknie.
jesteś pod wpływem alkoholu teraz, tak?
Yy, co, no kończymy. Dobra, skończę może to pole.
Ale mu starczyło.
Yy, ile my mamy minutek?
Możesz sobie kliknąć w dół. O! Ja! Nie rozwalił.
To jedź pociągiem jeszcze tylko teraz.
piętnaście, gitara. Nie, no to wywalę ten obornik już.
Wywali to wszystko i...
Już chyba zrobię tutaj.
Pole
A, no dobra.
No bo już zostało tak mało, to...
wyjaśni.
To akurat sobie wyjaśnimy go.
Pamiętaj, żeby tutaj przy tej kupie porozsypywać, nie?
Yy. Jo, jo.
Chociaż nie, przy tej kupie można na koniec.
Nie, przy tej kupie się na koniec, no jak się już zbierze ją. Yy, dobra.
Oj, czekajcie, do góry.
Oj. Oj, a wyrwał z przodu, ty.
Nie w tą stronę, Andre. Eee, no i niebawem co już, jak chłopaki powrócą do domu, pewnie dopiero...
Ja tak szybko nie wrócę, jeszcze trzy tygodnie.
Ale, no, także na ca- trzeba się cieszyć i wykorzystać każdą chwilę.
A co ty będziesz robił? <laughs>
Eee, nie wiem, nie wiem.
Nie no.
Poczeka na śnieg, żebyśmy nagrali jakiego
W niedzielę, w
O Boże.
vloga może coś.
niedzielę wracam, także od poniedziałku już normalne odcinki w domu.
Lecimy jakieś normalne odcineczki, mówię, no bardzo mało mamy jakieś tam, wiecie, tak jak u mnie Spintires'a i w ogóle tego wszystkiego.
Od zera do youtubera.
Eee, to naprawdę tego B jest teraz bardzo, no...
O, Pinteresta i tak kurwa z tobą nie gram. Bo mi nie pozwalasz.
No akurat...
No.
No bo ja bym z chęcią zagrał nawet i w dziesięciu, kurwa.
We Breakfasta też na mnie pozwalał.
O Boże, w Requesta bym se nagrał.
O.
To nagramy.
Kurde, dawno też już nie ten, nie nagrywaliśmy w Requesta.
O, a patrz, pan wyjebie. A, zahamował, kurczę.
Nie, fajnie, fajnie się ładuje.
Mi też się to podoba.
O jak to, nie no tam to jest najpie- jeden z naszych najlepszych chyba zakupów, kurwa, ta ładowarka.
Wy, wysypię zaraz.
E, wysypiesz! Ja pierdolę to.
O Boże, dość, żeby sobie urwał jeszcze kratę.
Kurwa, od dołu patrzył, nie, ja wyprostowałem burtę, bo była trochę podginta.
Adapter pokrzywił.
Dobra, japa. Wychodzę.
Japa wyrazi więcej niż tysiąc.
Wychodzę, nie wiem kiedy wrócę. Dobra, to się rozciągnie tym później. Eee, I mówię, dopiero w następnym tygodniu wszystko powróci.
Później. O, pa, pa, pa.
Czekaj, bo ja muszę...
Że nie wie co robić, czekaj.
Nie, chcę tu cofnąć, ale nie chcę kurwa po całej górce jechać.
Wyrwie, zobacz. Wyrwie ośkę zaraz. I teraz tak prosto w manitkę.
Włącz, włącz. O.
No co ty, An...
O, patrz, wyjebał jej tam.
Nie no co ty, nawet jej nie, nie dotkło.
Prawie tam pod kołami już jest, zobacz.
Dawaj do lewej, to bo jeszcze całe.
Dobra, ja sobie tempomat, tempomat sobie załączę. Czekajcie, ja sobie do środka wejdę i obliczę.
O, zakręcił.
O.
O, sola.
Dzięki.
Eee, wszystkiego dobrego.
Na nowej drodze życzę.
A i zbierze to, zbierzesz to całe?
No, nie wiem, jedzie sto na godzinę na razie.
Bierze. Dobra, muszę tu patrzeć w środeczku. Tak mniej więcej środeczkiem?
W lewo, na prawo, w górę i w
Na prawej daj.
Mm, jest git.
dół.
Eee, I praktycznie teraz po tych stu odcinkach, no już jakby nie było, jesteśmy dość w miarę rozwinięci, te sezony teraz trwają dłużej. Nie wiem po prostu teraz co będziemy szli, czy kupujemy kurwa ten sprzęt do buraków, czy próbujemy te ziemniaki,
No na pewno.
Ja,
Do buraków.
jak to jest, no.
ja, ja nie pomogę.
No bo ogólnie powiem wam, że no, jakby nie było
Chociaż ja bym spróbował, ja bym spróbował tak czy siak jeden sezon e, tego.
ziemniaków tutaj na tym polu.
Ziemniaków. Ale jak nie chce, to to kurwa nie.
Bo to, znaczy, ile my tu zarobiliśmy?
Ja nie.
sześćdziesiąt coś tysięcy, nie?
sześćdziesiąt równo, no.
Nie, bo tu trzeba patrzeć na to, czy jeżeli my zrobimy ten sezon ziemniaków i wypożyczymy sprzęt, który będzie kosztował... Ile on tam ten kosztował?
dziesięć.
piętnaście.
piętnaście tysięcy?
Nie, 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 dziesięć.
Nie, dziesięć chyba, albo jedenaście.
No, jeżeli będzie kosztował te dziesięć tysięcy, czy wiecie, czy nam się to zwróci? No ale skoro na burakach nam się zwróciło o czterdzieści tysięcy, bo tu było pięćdziesiąt, sześćdziesiąt tysięcy gdzieś, no, no to nawet więcej.
No ale jeszcze mamy dwa pola do sprzedania.
No, no wiem, tylko teraz tak mówię, nie? Na oko. To jeżeli wypożyczymy, to też mimo wszystko nam się zwróci z...
A pojedziesz sprzedać, nie?
Co?
Buraki.
O, ja teraz jadę, no.
No tak.
Także dobra, tutaj już sobie zostawiam.
Weź już jedź.
No, czekaj, jeszcze tutaj.
Ten jadę.
Ja pierdolę, to jakiś nowy, to jakiś nowy znak Nike chyba, czy tego, albo Puma, nie wiem co to jest, Reebok.
Mówiłem, że zajebałeś tam. Nie, to znak obornika.
Eee... Mogę go tu zostawić?
No zostaw.
Odgaszę go tylko.
Pu- puść ją. Zamknij kluczykiem tylko drzwi. No nie, zamknął.
Eee...
Nie masz tam pociągi pewnie włączone. O.
Dobra, ale tym jestem najbliżej.
O, tylko do tyłu
Ja to...
Adam,
kurwa nie daj.
Cofnij.
Adam ten...
Weź cofnij to lepiej.
Cofnij na pole.
Wiem, zostawi... Nie, nie za... bo przed chwilą żeśmy tu grali i żeśmy
Adam zostawił.
Tak, tak, zapraszam.
zostawili, ale buraki mamy wykopane. Zapraszam do Adasia na odcinek. Do Bronczka też, żeby mu smutno nie było.
A ci, ale tu kierownicą to wiesz.
Dobra, o. Andre, przestań.
Pociągiem kręć kierownicą.
O, we, weź, dawaj.
No w ogóle będzie pierwszy raz takie przysypywanie będę robił. Jeszcze tego nigdy wcześniej nie...
O Boże, on tym kierownicą nam zaraz będzie.
Patrzymy, kurwa, wykręcił w bok, wyleciał, te buraki się wypierdolsiły na całe pole. O, kurwa, jak czołg jakiś.
Hamuj, kurwa. Hamuj już.
No przecież tu zakręty jeszcze dwa są.
Jo?
No mamy ogólnie z tego małego pola dziewiętnaście, osiemdziesiąt dwie tony, doliczyć do tego czterdzieści, sto dwadzieścia ton.
sto dwadzieścia ton było.
Ja pierdolę, ile te nasze przyczepy zabierają. Dobra.
No, bo czterdzieści ton wzięliśmy.
A ja on szybko hamuje.
Ale poszło, poszło, poszło.
Hamuj.
Zobaczcie, jakie te pola mamy wielkie, masakra.
Te buraki, ziemniaki może.
A ja jestem na ostatnim wagonie, nie?
No, na ostatnim, na węglarce.
To muszę, to muszę przejechać cały. Czekajcie, powolutku, powolutku, powolutku.
Zwolnię po kierowcą, dobra.
O. E, zaraz jeszcze muszę zobaczyć, jak jest z tym.
Czemu ten drugi pociąg ma tylko jedno do drewna?
Bo ma malutki.
Ten ma dwa do drewna.
A no widzisz, bo tamtym tylko można jechać do drewna, więc jakieś tam utrudnienie. Dobra, moment, ale skupienie.
Teraz.
Dobra, syp.
Idzie, dobra.
Git.
Wypierdolsiło.
Mm.
Przesiądź się na drugi pociąg teraz.
Nie, ile jest tam w ogóle?
Chcę zobaczyć pieniądze.
Kasa. Kasa, kasa.
dwieście sześćdziesiąt dziewięć.
To będzie rekord świata w skokach narciarskich.
To jest dużo?
No, sprzedawaliśmy po dwieście trzydzieści. To jest,
Serio?
No.
no, to jest naj...
A tutaj w tych silosach czasem nie było jeszcze jakiegoś buraka?
Był. Ja, ja wysypywałem.
Pierdoli. Nie.
Wysyp, wysyp.
Tutaj?
No, na pierwszą, no tylko.
No możesz na to.
Znaczy na nic innego.
Eee, no jo.
R.
Czekajcie, pszenicę.
Szukaj burak.
Ciekawe, czy było wywiezione, czy nie? Nie,
O
O!
nie było.
kurwa.
sto, no bo było osiemdziesiąt trzy.
Było jeszcze, dobra.
A sto dwadzieścia wchodzi chyba, nie? Na pierwszy wagon? Czyli całym wagonem byśmy się...
No,
No nie wiem.
Ten.
sto dwadzieścia wchodzi.
sto dwadzieścia tak, tak, bo na sto.
Ole konkret.
Kurwa. Jak to się wolno napełnia, ja pierdzielę.
Zobacz, jak normalnie aż nie widać sferek.
To jak to można oddalić właśnie od pociągu? Można cały, żeby było widać? Nie, pewnie. O kurwa, jakie ujęcie z drona, ty.
Nie wiem, nie wiem. Ale lecisz ty.
No ładne.
Ty, można... A nie.
Koniec. Stanął się. Rusz ten dół.
Boże, jak to będzie długo.
Uważaj.
Dobra, to...
Dom.
Kogo podpowiadamy sobie na pytania? Adam, ile masz lat?
E...
Osie, osiemnaście.
Wystarczająco dużo.
O, wygląda na osiemnaście. Z tym twoim zarostem nie wyglądasz na osiemnaście.
Ogoliłem się, kurwa.
To w farmingu nawet dało się fajny filmik zrobić z wywożenia buraków.
I dron wjebał się w tą metalową podporę jakąś.
Nie żyje.
Nie, ściął podporę, obaliło się wszystko.
Boże. Buraki go ścięły.
<laughs> Bura, buraki się wypierdolsiły.
Ale tego jest! Masakra! Jeszcze my mamy jedno pole, tam też będzie ze sto więcej, bo jest
O.
Więcej.
większe. Tam będzie sto pięćdziesiąt ton.
sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt.
No to na burakach wyszliśmy najlepiej w tym sezonie. Kurwa, mamy kiszonkę do sprzedania jeszcze. W następnych odcinkach będę kiszonkę i siewy na dwa siewniki robił. E, dawaj, syp to, Marian.
Yy, nie chciałem ci tylko powiedzieć, że kolejny odcinek idzie do mnie.
No wiem, no ale jak będę miał u siebie.
A już, już, już tam się kombinuje.
I ja będę sprzedawał kiszonkę na swoim odcinku pewnie.
Też?
Też.
Dobra, no to na trzy starczy
Jadź,
I będziemy
spokojnie.
jadź kierownik.
siać.
Cicho!
I będziemy siać siewnikami dwoma.
Nie no nie, szef, szef już mu dam.
Tak?
Niech ma.
No chodź, posiejemy sobie też siewką <laughs> ręcznie.
<laughs>
To konkretnie. No my mamy...
Ty, w drugą stronę kierownik. A nie, dobrze jest.
Nie, ale się położył na niej.
Jak drugą? Dobrze.
A ty tym drągiem powinieneś tak przełożyć taką wajchę.
siedemdziesiąt, osiemdziesiąt.
O Boże.
<laughs> Jak
O, jaka ładna
Poczekaj, nitro.
kurwa szmatę.
O Boże, wyrwał kabel.
Wykoleił się. Jebaniutki.
Może weź sprawdź, czy może tutaj coś jeszcze jest.
A można się zawalić? Nie, ej, ej, mogę to wysypać tak bez tego? Nie? Tak jak kontroli? Nie mogę?
O Boże, na co wszystkich torach by było.
Boże, na torach, no i to by pakował.
Się... Ej. Poczekaj, bo jak się wysypuje rzeczy, nie? I uderzysz w to ciągnikiem, to jest kolizja, wjeżdżasz po tym.
No.
No.
Ciekawe, jakby wpierdolić na tor jakąś kubkę. Tego jeszcze nikt nie robił. Było, że widziałem, że ktoś uderzał maszyny rolnicze.
Hamuj, hamuj!
Tym, tym. O ja, bo to jest pierwszy. Powinien wyhamować.
Nie.
Hamuję, dobra, git. Także jest...
Ale to trzeba szybko zrobić taki challenge.
No.
No. Kurwa, teraz o tym powiedziałeś, to już chuj ktoś zrobi.
Ja już ktoś zrobi, tak.
No chuj, to co to zrobimy? No tu teraz nie, ale... Ty, jestem ciekawy.
Boże, jak wypierdolsiło go.
Chuj, chuj, wykoleił się i chuj, trzeba go podnieść.
Ciekawe.
Dobra, ile pieniędzy? Ile obstawiacie? Do stówy?
dwadzieścia tysięcy. Ile?
Do stówy dojedziemy? Nie.
Nie.
Nie ma mowy.
Co to chyba nie ma takiego.
O Jezus Maria. Niby ton dużo, ale pieniędzy mało.
osiemdziesiąt tysięcy będzie, to i tak jest dużo.
No jo, jakby nie było.
No.
trzydzieści tysięcy.
trzydzieści tysięcy najwięcej.
To jest dużo, w chuj.
Mieliśmy po dwadzieścia parę.
Ile my mamy minut w ogóle?
No.
dwadzieścia, no powoli też.
dwadzieścia trzy, no do pół godziny mieliśmy. Nie, nie robimy?
Ile? Do pół godziny?
No, no my no mówili, żeby dłuższy zrobić ten.
Aha, ostatni, go ostatni mieliśmy dłuższy.
Ale jakbyśmy mieli się, no.
No dobra, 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 nie problem. To posprzedaj u świń.
To chwilę jeszcze po... pooram.
U, aha, u świń byś.
On to nie, skończ orkę, właśnie,
Aha, ty masz orkę
Skończę
skończ orkę.
właśnie, no skończ orkę.
orkę właśnie, żeby tutaj nie pierdolić się, bo mam wszystko po...
O patrz, jedzie, jedzie Fendem Vario, zobacz, zobacz, zobacz.
A no, bo z, zdjęliśmy tego, będzie tak to łatwiej nam tu na...
Wallahi.
A ładny zestaw.
A mnie kazał się męczyć.
Fajnie wygląda.
Boże, jak ja to zaorałem.
O Boże, no tutaj żeś się wjebał jak dzik paśnik. Moje jazdy po bezdrożach to przy tym piguś.
Eee, a.
Oho,
Aha.
Aha.
oho, wyrwał.
O, poszedł, malina.
O.
Wyrwał.
Chcesz poprzedniak porobić?
No rób.
Nie. No nie, bo tam nie jest zrobione do końca.
To obróć.
Obrócę sobie teraz ładnie. O kurwa, faktycznie tym pługiem tamtym duży to jest masakra. Dobrze, jednak pomyśleli i zrobili taki jeden też normalny.
Opuść. O kurwa.
Ole po... O, to, tym to ja mogę orać.
O, ty, tym to sobie, kurna, patrz, zobacz, tu pięknie wszystko takie nowoczesne, tutaj porobione, proszę ja ciebie tutaj bardzo ładnie wszystko wygląda. Także super, super fajnie, cieszę się bardzo niezmiernie.
Rozłożony jak dzik.
Ale tak jak kurde, powiem wam, łatwiej jest o wiele nagrywać, jak każdy jest u siebie i coś robi jeszcze, nie?
Do, do lewej.
Jakoś tak, takie odczucie wczoraj mieliśmy, jak sobie gadaliśmy, to mimo wszystko jest łatwiej, no bo mówię, każdy, no inaczej się gada, bo każdy coś tam robi i w ogóle, a tak to tak się skupiamy wszystko na jednym monitorku.
No. Inaczej się gada.
Jo.
Bronczek coś mnie nogą co chwilę szturcha.
Tu?
Tak.
Krzyż.
O kurde. Gdzie jest krzyż?
To nie ja. To Adam.
To niezła ręka ci powiem.
<laughs> Ci powiem? Gdzie ty sipę widzisz?
Ale Adam żeś krzywo tu porał, nie?
A ja to wyrównam teraz.
Ja nie wiem. O, pa, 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 pa.
Dobra, wejdziemy sobie do środeczka.
A jaka krzywo ty. Zobacz kurwa, jak tam, widzisz tą, widzisz tą bluzę? Widzisz?
Ej, powiem wam, że fajnie, że żeśmy sobie te drzewa posadzili. Dostaliśmy właśnie ten łot szkółki leśniczy w Brzączkowicach, te ee,
Jest. Brzuszko.
Kurwa, w tych Gruszkowicach to wszystko jest.
sadzonki. Wszystko, tak, tak, wszystko.
Brzuszkowice to są w ogóle hardcore, ty.
Zakład komunalny.
Nitro mają, wszystko.
Tam mops.
Usługi pogrzebowe, czy to już słucham?
Czy to już słucham?
O kurde, kłaczek.
Ostatnia, ostatnia droga.
Stój!
Za daleko.
Ale wyorał.
Dobrze.
Jezus.
Usługi pogrzebowe, czy to już?
Tak.
Andre.
Słucham cię, to już.
Ty, taki sklep Andre se założyć.
No? An, an Andre?
Działalność yy, jednoosobową.
Gospodarka. O, je, wyrwał.
Pokaż, jak się kręcisz. Jak on tu trzysta sześćdziesiąt głową zrobił.
Zobacz, czy dobrze jedziesz.
Ty, czym to zrobiłem?
Do lewej, do lewej, do... Co?
Jak ja miałem ręce na kierownicy, tak?
No coś klikłeś.
Ty klikłeś.
Szesnastka jak...
Jebańcu, kurwa, ja tak wiesz, ja tu dwie ręce, on się obrócił. Przestań, Mariusz.
Szukaj.
Bo jeszcze bijesz ten.
A ja myślę, że ty zauważyłeś, że ty klikłem.
Nie.
Pozdro.
Myślę, jeszcze się wysadzi ten.
Adaś, ty to jesteś śmieszek jednak, nie?
Ja to jestem taki kurde.
Naprawdę, to jest taki śmieszek.
Aj, szesnastka.
Nie, tym się lepiej ora, ja pierdolę.
Zajebiste. Zapraszam ja, e, na mój odcinek, jak
No ale na długi kawałek,
No ale ten, ale
rozkminiałem Sajteka.
na długi kawałek tamtym jest szybciej dużo, nie?
chociaż...
O jo.
No, bo jednak co, te trzy skiby?
Nie, najlepiej to na dwa jakby się wyjechało.
No.
Kurna, to jest kozak.
Jak teraz jedziesz?
Mm, normalnie.
O dobrze.
Poszerz pole.
Ja to, ja to bym po czwórkę pojechał.
Nie, normalnie tu pojadę. I będzie konkret.
Albo za turem bym oborał to.
O, git.
O, pa, pa, pa.
Zobacz.
Właśnie, nie, poczekajcie, ja ten odcinek wydaję w sobotę.
W sobotę.
O kurde, to w piątek już może będziecie mieli, będziemy chcieli już nagrać, bo wychodzi właśnie nic mapa. Także bierzemy się, no, miała wyjść, pod z tego co słyszałem, to ma wyjść w piątek, także no czekamy niezmiernie na nią.
Piątek? Ja i tak nie będę mógł nagrać.
Czemu? A no jo, bo przecież ten.
Ja sobie zrobię swoją serię, no.
No to git. To ten. To właśnie robimy tą zaczeską, o której wam już kiedyś, kiedyś z Tanasem wspominaliśmy i czekaliśmy długo na jakiś P G R.
Kiedyś, kiedyś.
A teraz wreszcie już będzie jakaś taka większa mapa, także już będzie można sobie, sobie pograć. No i Bronczek tutaj się deklarował, że chce z nami w trójkę do pomocy. Także będziemy mogli sobie troszeczkę popykać.
Niestety.
<laughs> Niestety.
Ale no.
Kurwa no, nie no,
No a
Ale mu chodzi.
żartuję.
ty masz old, no.
Ja bardzo chętnie. Co?
Ty masz old stream.
On i tak mnie wkurwiał.
O kurwa.
O bo.
Nie no nie, Adam nagramy jak przyjedziemy.
Tak, to oczywiście.
A gdzie jest ta wasza właśnie ta, ta seria taka, co mieliście mieć?
No będzie teraz, bo już Papson, już
No, no właśnie, przecież...
Znaczy ona to już jest od dwóch trzech tygodni, no.
Papson wydał. No tylko po prostu, no po prostu nie mam jeszcze kiedy za to zabrać, ale będzie też.
Tak samo jak my za typową, ale teraz jak już pojedziesz, to ja się biorę za typową, tak żeby już zacząć odcinki, bo kurwa nie mamy nic polskiego. Albo, no też nam pisaliście, że kurde chcecie, chcecie mnie i Bronczka w jakiejś takiej typowo polskiej serii sześćdziesiątki Bizony, także nie wiem, może coś pomyślę, zobaczę, nie wiem, nie powiem.
A z polskiego rozprawkę możesz zrobić. A no, a
Ty, a jakbyś przerobił kurwa z trzynastki typową.
Zadasie mieliśmy kolejną serię na Włosiowie. No, tą starą, no, wiem, ta najlepszy klimat miała.
Pamiętasz V jeden? Takie fajne malutkie pola tam były. Adam, pamiętasz ją, nie?
To te same były.
no.
Co?
Te same były.
Co ty pierdolisz?
Nie. Inne. Ale ta
Trzynastki?
Chłopie.
pierwsza.
Kurwa, typowa polska wieś, to było bez, bez miasta była ona.
Przecież w piętnastce graliśmy... Pie... Tak, w piętna... Przecież w
No.
Bez skupu.
piętnastce, w piętnastce pierwsze co graliśmy na typowej polskiej wsi V dwa.
No.
A V jeden miałeś do trzynastki.
No.
Jo?
Dwa gospodarstwa, co mówiłeś, że jedno w ogóle niepotrzebnie dawałeś, a drugie takie małe gospodarstwo.
No tą pierwszą taką, no.
No kurwa, przecież serię na nie robiłem.
O.
Ej, to ja muszę wejść i to zobaczyć, bo nie pamiętam.
Pamiętasz ją na pewno.
Dara, no za dużo po prostu mapy zrobiłeś i się popierdolsił.
Typowa polska wieś. Nie, ale no mówię, z trzynastki tak ciężko mi trochę zapamiętać.
Patrz, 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 patrz. I wyjebie.
Wiedziałem.
No to już i tak trzeba dosiać.
Oj.
O, konkretny odkurzacz, także będziemy sobie kończyć powoli, bo, bo odkurzacz wie, wiedzie zaraz tutaj na, na kwadrat mi.
No dobrze, że odcinek kończymy już. Bo już odkurzacz wjeżdża na rejon.
Także co, ja wam, kochani, dziękuję serdecznie za uwagę, dziękuję wam tutaj wszyscy <laughs> razem, aż mi się odbiło e, za te sto odcinków, które z nami wytrzymaliście i mam nadzieję, że wytrzymacie jeszcze kolejne dwieście albo i trzysta, także co, motywujcie nas jak najlepiej, dzięki wielkie za uwagę, do kolejnego odcineczka i na razie, trzymajcie się,
O Jezus, a mi tu, a mi tu przy oczach.
Cześć.
cześć!
Cześć.